Witajcie w ostatnim odcinku z Madery, w którym to odwiedzimy jej zachodnie oraz południowe wybrzeże. Ten film będzie nieco inny niż poprzednie, bo tym razem zamiast skupiać się na jednej czy dwóch atrakcjach, zobaczymy kilka kameralnych miasteczek, dwa wodospady oraz najwyższy klif na tej wyspie. W drugiej części filmu wspólnie zwiedzimy Funchal oraz opowiem wam o kosztach, jakie poniosłem podczas mojego pobytu na Maderze. Ale zanim to się wydarzy, to najpierw przeniesiemy się do AchadasDaCruz, czyli miejscowości ukrytej w cieniu sześciusetmetrowych klifów, skąd nad brzeg oceanu zjedziemy jedną z najdłuższych maderskich kolejek linowych.
AchadasDaCruz, tylko że już na poziomie oceanu. Zjechałem tym wagonikiem. Koszt za jedną osobę w dwie strony to pięć euro. Co ciekawe, sam ten zjazd nie wywoływał jakiejś tam adrenaliny, ponieważ szyby były trochę brudne, no i nie było widać tych przepaści. Więc jak ktoś się boi takich kolejek górskich, właśnie kolei linowych, no to myślę, że śmiało może tym zjechać. Ja na razie idę taką ścieżką, która odbiła w drugą stronę niż ten taki szeroki betonowy chodnik poprowadzony z dolnej stacji kolejki. No bo tam już trochę zaczęło się gromadzić turystów, więc sobie poszedłem bardziej w spokojniejsze miejsce. Wydaje mi się, że ta atrakcja, czyli zjazd tym wagonikiem, jest świetny dla rodzin z dziećmi, gdyż można też zabrać do tego wagonika wózek, a tutaj właśnie po drugiej stronie tej stacji jest dosyć szeroki i wygodny chodnik. Zatem myślę, że właśnie dla rodzin jest tutaj przyjemnie. Odbiłem na chwilę w bok w te ogródki działkowe. No i z tego co widzę, to głównie tutaj rośnie oczywiście trzcina cukrowa, banany, czyli takie maderskie standardy. A tutaj proszę, jest sobie doprowadzona lewada do gospodarstwa rolnego. No a tam dalej jest jakiś piesek, więc już nie idę. No fajny taki przyczółek, fajny, fajny.
Po AchadasDaCruz spacerowałem przez niemal godzinę. W tym czasie udało mi się przejść przez całe to wypłaszczenie położone u stóp wysokich klifów. Miejsce to nie jest dziełem przypadku, powstało z zastygłej lawy, a znajdujące się tutaj wulkaniczne podłoże sprawiło, że gleby są na nim wyjątkowo żyzne. To dlatego miejscowi korzystają z tego fragmentu ziemi i uprawiają na nim takie rośliny jak banany, marakuje czy winorośla.
Po wjeździe na górę zaszedłem do niewielkiej kawiarni, by przy filiżance aromatycznej kawy jeszcze raz spojrzeć w dół. Ekspozycja, z którą mamy tutaj do czynienia, przyprawia o zawrót głowy. Zdecydowanie widoki są stąd lepsze niż ze zjazdu kolejką. Co ciekawe, to obok tego lokalu zaczyna się także alternatywna trasa Vereda de Calhau prowadząca do AchadasDaCruz. Według przewodnika jej przejście zajmuje dwie godziny, a samo pokonanie tego szlaku z klifu do poziomu oceanu nie należy do najłatwiejszych.
No i jestem już na kolejnym postoju. Minęło zaledwie piętnaście minut od tego momentu, jak wyjechałem z AchadasDaCruz. Miejsce, do którego zmierzam, to punkt widokowy o nazwie GargantaFunda i będzie tam fajny widoczek na wodospad, który jest bardzo blisko samego oceanu. Zatem jest to takie trochę nietypowe połączenie. Ciekawe, jak to będzie wyglądało. No i znowu spotkałem Polaków, tylko ci akurat szli w górę, z kolei przede mną są inni, co idą w dół. Ta pierwsza grupka właśnie powiedziała mi, że wodospad jest fajny, lecz dzisiaj jest bardzo mały, bo dawno nie padało, ale że z drona będzie widok na niego przepiękny. No to tak. Po pierwsze, samego wodospadu praktycznie nie widać, ponieważ obecnie jest on taką cienką strugą wody. Ostatnio mało padało na Maderze, no i nie ma wody, by go zasilić, aby pokazał się w swojej pełnej okazałości. Z kolei ten punkt widokowy za mną całkiem spoko, no ale zdecydowanie mniej atrakcyjny niż ten, z którego podziwiałem AchadasDaCruz. Jestem już przy parkingu, a moim kolejnym celem będzie PontaPargo, czyli ta malownicza miejscowość położona na najdalej wysuniętym punkcie na zachód Madery i słynie z takiej latarni morskiej, dosyć charakterystycznej.
Jestem już w kolejnym punkcie zaplanowanym na dzisiaj, Ponta de Pargo. To właśnie w tym miejscu znajduje się latarnia morska, o której wspomniałem wcześniej. Piękny widok z klifu w stronę tego punktu, gdzie był wodospad, na którym byłem dziesięć minut temu. Nie wiem, czy kojarzycie, też tą wieżę radiową było widać z tamtego miejsca, a teraz po prostu jesteśmy z drugiej strony tej góry. Poniżej latarni morskiej jest jeszcze taki cypelek na klifie, który jeszcze zbliża turystę do oceanu. No ale to pewnie będzie podobny widok jak z tych poprzednich miejsc. Ponta de Pargo, najdalej na zachód wysunięty punkt Madery. W Ponta de Pargo przy latarni morskiej oczywiście nie latamy dronem, ponieważ jest to obiekt, w którym są urządzenia nawigacyjne. Zresztą jest tutaj też taka strefa ochronna. Oczywiście możemy odpalić go i przelecieć się kawałek, lecz jeżeli będziemy łamali te przepisy, no to po prostu te procedury, w wyniku których możemy latać po Maderze, będą zaostrzone, no i stracą na tym wszyscy. Kończę swoją przygodę z zachodnim wybrzeżem Madery, a teraz kieruję się już na południe, zatem będzie się działo. Południowe wybrzeże Madery, miejscowość JardimDoMar, czyli ogród morski. Miejsce to słynie przede wszystkim z bardzo wysokich fal oraz z białych domków, które znajdują się w tej miejscowości. Warto wspomnieć, że również w przeszłości odbywały się właśnie w tym mieście Mistrzostwa Świata w surfingu. A tutaj mamy przykład tradycji portugalskich na Maderze, a mianowicie azulejos, czyli płytki ceramiczne w odcieniach niebieskiego i białego. Co ciekawe, azulejos też mi się kojarzą z kulturą arabską, ponieważ jak byłem w Maroku w miejscowości Essaouira, to praktycznie całe miasto było właśnie takie biało-niebieskie i też z tego co pamiętam, to założyli je Portugalczycy. Cześć Kicie. Właśnie często w przewodnikach była zawarta informacja, że właśnie w JardimDoMar są takie bardzo wąskie uliczki poprowadzone pomiędzy domami. No i w sumie to prawda. Jest to tak troszeczkę inaczej niż w pozostałych miasteczkach na Maderze. No nie mogę, kolejna ślepa uliczka. Kurde, już próbuję czwarty raz zejść do morza i po raz czwarty się zawracam. No ale nie chcę wbijać na nawigację punktów, tylko chcę sobie sam już dojść.
Idzie, idzie, idzie. No i udało mi się, to trzech razy sztuka. I wreszcie wyszedłem przy krawędzi oceanu. No fale faktycznie są potężne, więc nie dziwię się, że jest tutaj tak mnóstwo surferów. Nawet miałem parę aut, które miały właśnie na dachach przyczepione deski do surfingu. No i to prawda, w JardimDoMar zdecydowanie są największe fale, jakie widziałem do tej pory na Maderze. Nie ma żadnego porównania nawet z poprzednimi miejscowościami i plażami. Tam w oddali za mną jest widoczna taka mała miejscowość. To jest Paul de Mar, przez którą przejeżdżałem jakieś piętnaście minut temu. Również bardzo ładna, ale był tam problem z parkingami. Zatem postanowiłem, że właśnie pojadę kawałek dalej do JardimDoMar i był to po prostu świetny pomysł. Bardzo ciekawe zbocze. Tutaj już od razu nad tą trawą są budynki. Tylko akurat jestem tak blisko tego klifu, że te w sumie klifu, w zasadzie takiego nasypu, że ich nie widać. Ale jest za to widoczna podmurówka ogrodzenia któregoś z domostw. A przede mną jest przeogromny klif. Naprawdę przeogromny. No i dobra, wracam już tą promenadą z powrotem. Tam już jest koniec tej promenady, zatem już dalej nie pójdziemy. Są tam też wykonywane jakieś prace remontowe. A tak poza tym to nie zgadza mi się jedna kwestia, ponieważ jeżeli są tak, aż takie wysokie fale i naprawdę z takim dużym impetem wpadają w to wybrzeże, to sztuczne, takie murowane, to w sumie dlaczego tutaj nie wieje? Nie znam odpowiedzi na to pytanie, ale jest to dla mnie dziwne. Przynajmniej tak kojarzę, że jak byłem w jakichś innych miejscach i były wysokie fale, no to zazwyczaj było wietrznie. Tutaj musi być też bardzo fajnie wieczorem, bo jeżeli są te latarnie i na przykład już będzie ciemno, no i wiadomo, że one się zaświecą, może być bardzo klimatycznie i jeszcze widok na ten ocean z tymi potężnymi falami, to może być fajne uzupełnienie. O proszę, ma ktoś ochotę na banana? Cały pęk, ale jeszcze chyba są niedojrzałe. Idę przed siebie w kierunku wschodnim tej promenady, ponieważ zastanawiam się, czy jest gdzieś tutaj taka zatoczka, taki falokron, który pozwalałby surferom na wykonywanie ich ukochanego sportu w sposób bezpieczny.
No i myślę, że jest, no bo jeżeli by go nie było, no to nie wyobrażam sobie surfować tutaj przy tej betonowej promenadzie lub na tych ostrych skałach, które były tam po prawej stronie. No i chyba nie ma takiej typowej zatoczki dla surferów. Mam na myśli taką, którą widziałem w Maroku, że są takie dwa falochrony i surferzy sobie w sposób bezpieczny między tymi falochronami surfują w stronę wybrzeża. Dziwna sprawa.
Z promenady podszedłem drogą do górnej części tej miejscowości, żeby podejrzeć, co Maderczycy uprawiają w swoich ogrodach. Potem wróciłem na parking i ruszyłem dalej do Caletty, znanej między innymi z bogatej bazy hotelowej.
No i dojechałem do kolejnej malowniczej miejscowości, również Mekki surferów, a mianowicie do Calety. Niewątpliwą zaletą tych miejscowości położonych na południowym wybrzeżu Madery jest to, że po prostu one są całkowicie płaskie. Tu nie musimy chodzić po schodach do góry i do dołu, tylko spacerujemy wygodnymi, szerokimi alejkami. No jest tu zdecydowanie najbardziej turystycznie spośród tych pozostałych regionów Madery. Za mną powiewa taka wielka flaga Madery i tak sobie ją skojarzyłem, że jest ona bardzo podobna do flagi Barbadosu. Jakby ktoś nie kojarzył, gdzie leży Barbados, to jest on zlokalizowany na Karaibach i pochodzi z niego na przykład Rihanna. Przy porcie jest taka szeroka aleja, wzdłuż której są restauracje, no i zapachy z nich naprawdę były powalające. Myślę, że jakby już była ta moja pora obiadowa, to bym się skusił i bym coś tutaj zamówił. No ale chyba już wytrzymam i jak dojadę do PontaDoSol, to tam już sobie coś przekąszę. Jeżeli ktoś szuka miejscówki na Maderze, takiej typowej na plażowanie, no to na pewno Caleta spełni wszelkie oczekiwania. Jest tutaj naprawdę mnóstwo plaż, mnóstwo parkingów i co ważne, te plaże są piaszczyste, a nie jakieś kamieniste lub żwirowe. Kurczę, taki był ładny piasek na tej plaży tam wcześniej, a już tutaj, gdzie piach ma kontakt z wodą, z oceanem, No to ze strony wody są wyrzucane takie ostre kamienie szare, grafitowe. Mijając ostatnią knajpę, postanowiłem, że jeszcze w Calecie kupię sobie soczek pomarańczowy, świeżo wyciskany, bardzo dobry i też fajnie schłodzony. Ale mam miąższu. No i też smakuje inaczej. Wydaje mi się, że już wszystko zobaczyłem w Calecie. Byłem też w porcie, przeszedłem się przy plażach, byłem także i w parku miejskim. Mega fajna miejscowość, tak jak wspomniałem na początku, typowo turystyczna. I na pewno tu też możemy coś dobrego zjeść. Zatem jak ktoś chce sobie zrobić taki bardzo łatwy dzień, no to właśnie Caleta będzie do tego idealna. Wsiadam do auta i ruszam dalej na wschód Madery. Teraz gdzieś się zatrzymam pewnie w okolicy PontaDoSol. Też przepiękna miejscowość, bardzo często porównywana do wybrzeża Amalfi, które jest we Włoszech. Mniej więcej w połowie drogi pomiędzy Caletą a PontaDoSol znajduje się fajne miejsce. Jest to ponownie wodospad, lecz tym razem anielski. Sporo turystów tutaj się zatrzymuje, żeby sobie cyknąć zdjęcie. Niektórzy nawet przejeżdżają samochodem pod tym wodospadem, żeby sobie go na przykład umyć lub aby też zrobić właśnie jakiś pamiątkowy fajny filmik. No jest bardzo popularny. Każdy chce sobie pod niego wejść i zrobić sobie zdjęcie. Na spokojnie się nic nie stanie. Ta woda spadając na ciało jest całkiem przyjemna, jak taki mocniejszy prysznic. Myślę, że spoko byłoby tutaj ujęcie z drona, no ale niestety nie można tego robić, ponieważ niedaleko znajduje się miejsce, skąd osoby startują paralotnią. Czuję się trochę oszukany, ponieważ przyjechałem już do PontaDoSol i tak jak nazwa wskazuje, powinno być tutaj słonecznie, no a właśnie nie jest. I powoli odczuwam ten taki typowy klimat Madery, a więc silny wiatr. I tutaj jest naprawdę mocny i ciężko w zasadzie jest nawet skupić się na czymś, żeby coś powiedzieć, bo tak strasznie wieje, że aż, aż mnie ściąga na bok. No idę na taki cypelek, zobaczyć, czy będzie z niego ładne ujęcie miasta. O, zaczęło mocno wiać i od razu wzburzył się ocean.
Kurde, ale na tym cyplu było zimno. <laughs> Tak wiało. A wystarczyło, że podszedłem tych parę schodków do góry i od razu zupełnie inna pogoda. Na jednym kanale na YouTubie ktoś przyrównał to miejsce do wybrzeża Amalfi, na którym byłem rok temu. No i powiem szczerze, że miał rację. To miasteczko jest bardzo podobne do włoskich kurortów turystycznych, szczególnie kolorystyka budynków, typ plaży, no i w ogóle cały anturaż, te wszystkie skały wokół wybrzeża. Praktycznie kopia jeden do jednego. Lecę teraz jeszcze pospacerować po tym miasteczku. Przejdę się tymi wszystkimi uliczkami, które znajdują się w centrum. No i idę, zobaczymy, czy zrobi na mnie takie wrażenie jak chociażby AchadasDaCruz. PontaDoSol, super miasteczko. Chyba pod względem architektonicznym najbardziej mi się podobało z tych wszystkich, które widziałem na Maderze. A teraz wracam do auta, gdyż na dzisiaj mam zaplanowany jeszcze jeden punkt. Jest to CaboGirao, czyli najwyższy klif na całej Maderze. Jest tam też taki szklany chodnik, więc jest to podobno fajna atrakcja dla turystów. Droga pod najwyższy klif na Maderze była bardzo fajna, bardzo wygodna, szeroka. Myślałem, że może być to problematyczne, patrząc po natężeniu ruchu i po tych kolorach na Google Maps. Zapowiadał się jakiś zator, ale chyba był już wcześniej i po prostu teraz się skończył. Zatem cała ta trasa przebiegła pomyślnie z PontaDoSol. Ludzi całkiem sporo, ponieważ ciężko było znaleźć wolne miejsce, pomimo godziny prawie siedemnastej trzydzieści. No i chyba wejście na najwyższy klif na CaboGirao będzie płatny. Bilet dla dorosłej osoby kosztuje dwa euro, więc wcale nie jest tak drogo.
Ostatnia atrakcja już za mną, CaboGirao, klif o wysokości prawie sześciuset metrów, chociaż te szklane chodniki nie robią na mnie takiego wrażenia. Byłem już na takim na Gibraltarze oraz w Chorwacji. No i fajna atrakcja, ale też często one są po prostu spod spodu brudne i nie ma takiego efektu wow, jakbyśmy chodzili w chmurach. Ale wiadomo, jak ktoś nie chodzi po górach, to jest fajna atrakcja, że wjedzie wysoko na punkt widokowy, a potem sobie zobaczy, jak to wszystko wygląda z góry. Nawigacja pokazuje mi do wypożyczalni około dwudziestu minut drogi, zatem będę dziesięć minut przed czasem. Zostawiam auto, mam nadzieję, że nie będzie żadnych problemów i potem będę mógł się skierować na Stare Miasto, bo jestem strasznie głodny. Dzisiaj było bardzo gorąco, a nie było czasu nawet za bardzo coś zjeść. No i też w sumie nie miałem ochoty. Non stop raczej chciało mi się pić niż jeść.
W tym momencie myślałem, że gdy wrócimy do Funchal, to zdamy auto, po czym udamy się do apartamentu i odpoczniemy. Sytuacja zmieniła się diametralnie, kiedy przechodziłem przez centrum miasta, gdzie natknąłem się na uroczystości związane z corocznym świętem kwiatów.
Udało mi się oddać samochód. Wszystko przebiegło tak sprawnie. Po prostu przyjechałem, zostawiłem auto, poszedłem do biura wypożyczalni. Pani powiedziała, że miałem pełne ubezpieczenie, że mogę iść. I wracając do pensjonatu, wszedłem w główną aleję, gdzie rozpoczęło się święto kwiatów. Zamówiłem też drinka o nazwie Nikita, pochodzi on z Doliny Zakonnic, na bazie chyba produktów mlecznych i alkoholu, ale bardzo smaczny, coś jak shake z alkoholem. W ogóle po tych pięciu dniach jazdy jestem mega zmęczony. Teraz czuję w ogóle po sobie, jak bardzo męczyło mnie to wstawanie codziennie z rana około godziny szóstej i kończyłem każdy dzień około dwudziestej drugiej, dwudziestej trzeciej. Było naprawdę ciężko, ale wiem, że to zrobiłem. Wiem, że odwiedziłem te wszystkie atrakcje, że nacieszyłem się też nimi, a nie, że szybko w biegu, gdzieś się zatrzymywałem, biegałem, robiłem zdjęcia. Uważam, że każde miejsce wyeksplorowałem odpowiednio, więc mega fajnie.
Następne godziny spędziłem po prostu spacerując po Funchal. Nie zabrakło przy tym rozmów z miejscowymi, ulicznych występów ani stania w kolejkach po lokalne smakołyki. Na koniec dnia udałem się na Stare Miasto, by o zachodzie słońca przy lampce wina zakończyć przedostatni maderski wieczór. Ostatni dzień na Maderze przeznaczyłem na zwiedzanie Funchal. Pomimo tego, że spędziłem tutaj ponad tydzień, to nie miałem jeszcze okazji, by poznać je lepiej. Stąd, gdy tylko wstałem, to poszedłem zobaczyć okolice Starego Portu, a następnie udałem się na słynny targ Mercado dos Lavradores, gdzie spędziłem ponad godzinę.
Po opuszczeniu targu ruszyłem w kierunku zachodnim, mijając po drodze katedrę w Funchal oraz Paço de Concelho, czyli miejski ratusz. Zajrzałem też na halę sportową, gdzie rozgrywany był mecz pomiędzy lokalnymi młodzieżowymi drużynami. Przez chwilę obserwowałem, jak dobrze technicznie radzą sobie młodzi Maderczycy, a przy okazji był to moment wytchnienia przed tym, co już za chwilę zobaczycie na filmie, a więc pieszą wędrówką do wysoko położonych ogrodów tropikalnych MontePalace. Samo podejście do ogrodów było wymagające i zajęło mi ponad godzinę. Warto jednak zaznaczyć, że do tej atrakcji można dostać się również komunikacją miejską albo kolejką gondolową, którą pewnie wielu z Was kojarzy z panoram Funchal. Po dotarciu na miejsce trzeba było zapłacić kilkanaście euro za wstęp, ale ogrody MontePalace bardzo szybko pokazują, że jest to cena w pełni uzasadniona. Czeka w nich na nas egzotyczna roślinność z całego świata, stawy z karpiami koi, wodospady oraz imponująca kolekcja azulejos. Mi osobiście najbardziej spodobały się tam licznie rosnące strelicje oraz wybudowane domki na wzór tych znajdujących się w Santanie. Z powrotem do miasta wróciłem pieszo, ale tym razem inną trasą, miejską lewadą. Dla tych, co nie oglądali moich poprzednich filmów z Madery, to dodam, że lewady to kanały irygacyjne wybudowane niegdyś na zboczach górskich, a dzisiaj służące jako ścieżki turystyczne. Ta droga pozwoliła mi na schodzenie w cieniu roślinności z widokami na miasto i ocean. W centrum ponownie zameldowałem się późnym popołudniem. Postanowiłem, że ten dzień, podobnie jak poprzedni, zakończę celebracją Święta Kwiatów.
Kamera schowana, zatem nagrywam już telefonem, trochę bateria ma niski poziom naładowania, zatem już wykorzystuję tą alternatywną metodę. Pora już zakończyć nasz pobyt na Maderze, więc kieruję się w kierunku takiej sceny, gdzie jest dzisiaj koncert. Jest mnóstwo ludzi, to będzie fajny akcent, aby zakończyć tą piękną wycieczkę do tego przepięknego miejsca. Żegnamy się z Maderą, jutro już wylot do Polski, więc poncza i dzisiaj nie śpimy, a z tyłu za mną góry, góry na Maderze, wawrzynolistne.
I tak wygląda moje pożegnanie z Maderą. Muzyka, kolorowe stroje, kwiatowe dekoracje i zachodzące słońce stworzyły idealne zarówno zwieńczenie dnia, jak i całego wyjazdu. Ten wyjazd był naprawdę wyjątkowym przeżyciem. Miałem okazję zobaczyć lasy laurowe, stanąć na krawędzi klifów, przejść niesamowite lewady, zdobyć górskie wierzchołki czy zajrzeć do malowniczych wiosek położonych w cieniu skalnych ścian. Uważam, że plan na ten wyjazd zrealizowałem w stu procentach i mam poczucie, że wyspę udało mi się naprawdę dobrze wyeksplorować, zarówno pod względem natury, miast, jak i lokalnego klimatu. Na sam koniec chciałbym Wam jeszcze podać koszty, jakie poniosłem podczas tego wyjazdu, bo wiem, że dla wielu z Was to cenna informacja. Zatem cały ośmiodniowy pobyt na Maderze kosztował mnie około pięć i pół tysiąca złotych. W tej kwocie tysiąc złotych przeznaczyłem na loty, tysiąc trzysta złotych na noclegi, tysiąc złotych na wynajem samochodu, pięćset złotych na paliwo, a pozostałe około tysiąc siedemset złotych na jedzenie i wejściówki do atrakcji, chociażby takich jak ogrody MontePalace czy zjazd kolejką do AchadasDaCruz. Zatem dziękuję Wam bardzo za wspólną podróż i do usłyszenia wkrótce. Cześć!